Kalimera! Dziś zabieramy Was na wyspę Thassos, to jest najbardziej na północ położoną wyspę Grecji Morza Egejskiego. Wyspa ta zwana jest Wyspą Turkusową o wszelakich odcieniach turkusu i błękitu oraz znana jest przede wszystkim z plaż marmurowych. To właśnie na Thassos wydobywa się od tysiącleci najpiękniejszy marmur. Naszą podróż po Thassos zaczniemy od słynnej Gioli. Odwiedzimy starożytną kopalnię marmuru i dowiecie się, do czego był on wykorzystywany. Spędzimy kilka chwil w wiosce Kastro, zwanej wioską duchów. Dlaczego ją tak nazywają? Dowiecie się w tym filmie. Wjedziemy na wysokość ponad tysiąc dwieście metrów nad poziom morza na górę Ypsarion. Odwiedzimy nowożytną kopalnię marmuru i dowiecie się, dokąd eksportowany jest ten surowiec. Zobaczymy wodospad oraz słodkowodne jezioro Maries, a może nawet uda nam się zobaczyć ich mieszkańców. Nie sposób pominąć górskiej wioski Panagia z jej greckim klimatem oraz Muzeum Oliwy. Wybierzemy się pieszo w sześciokilometrowy spacer na cudowne plaże marmurowe. Odwiedzimy również stolicę wyspy, która przeniesie nas do starożytności. Czy uda nam się zobaczyć starożytny teatr? Będzie również czas na plażowanie i kąpiele na najpiękniejszych plażach Thassos. Gotowi na tą podróż? Zaczynamy! Giola jest naturalnym basenem powstałym w wyniku erozji skał. Znajduje się ona w pobliżu miejscowości Astrid. W szczycie sezonu miejsce te jest bardzo zatłoczone, ale poza sezonem można tu spokojnie spędzić dzień. Głębokość Gioli wynosi około trzech metrów. Tradycją stało się również skakanie z wyższych skał na szczycie Gioli, gdzie wysokość wynosi osiem metrów. Przy tawernie i kantynie znajduje się parking, jednak jest on płatny. Chcąc uniknąć opłaty parkingowej, trzeba pozostawić auto przy drodze głównej i około dwustu metrów zejść betonową drogą do parkingu. Pamiętajcie o dobrych butach, bo ostatnie metry do Gioli są kamieniste.
Jeżeli macie ochotę, to zapraszamy Was na inne wirtualne podróże po różnych regionach Grecji, jak choćby Kos, Korfu, Kreta, Zakynthos czy Rodos. Na naszym kanale odnajdziecie wszystkie główne kierunki Grecji, a także mniej znane wyspy, takie jak Paxos czy Nisyros. Thassos w starożytności było niezwykle bogatą wyspą. Zamieszkiwało ją prawie sto tysięcy ludzi, a w Aliki znajdowała się starożytna kopalnia marmuru. W miejscu, gdzie był port, na dnie są wyłożone płyty marmurowe. Ślady wydobycia marmuru są widoczne do dziś. Minusem plaży Aliki jest mnóstwo ludzi, głośna muzyka i niewiele miejsca do rozłożenia własnego ręcznika. Naszym głównym celem w Aliki było zwiedzanie starożytnej kopalni marmuru. Zaś po zwiedzaniu udamy się na wspaniałą małą plażę, gdzie będziemy niemal sami, ale o tym za chwileczkę.
Tak, to jest stara kopalnia marmuru.
Marmur z Thassos był ceniony za swój biel i czystość, co czyniło go idealnym materiałem do budowy świątyń.
Pięknie.
Marmur z Thassos posłużył też do budowy niektórych elementów Koloseum w Rzymie.
Z Aliki wywożono całe bloki marmurowe, na przykład do Efezu, gdzie na miejscu wycinano płyty do budowy świątyń. Jedną z nich była świątynia Artemidy. Na miejscu w Aliki wykonywano mnóstwo rzeźb. Jeśli taka podczas obróbki pękła, pozostawiono ją na miejscu i do dziś możemy zobaczyć pozostałości niektórych takich elementów na jednym z regałów. Ostatnim punktem zwiedzania Aliki były dwie bazyliki wzniesione w piątym wieku przed naszą erą. Częstymi gośćmi byli tu żeglarze, którzy trudnili się transportem marmuru. Na murach i pojedynczych kamieniach można tu znaleźć napisy imion żeńskich. To zatęsknieni żeglarze wyryli w nich imiona swych ukochanych kobiet. Ciekawi jesteśmy, czy udało albo czy uda wam się znaleźć niektóre z nich. Aliki zwiedzać najlepiej z rana, kiedy żar z nieba się jeszcze nie leje, albo późnym popołudniem. O tych porach łatwiej znaleźć miejsce do zaparkowania auta, choć parking jest bezpłatny, to znajduje się on wzdłuż drogi głównej. Po intensywnym zwiedzaniu przyszedł czas na kąpiel i opalanie. W pobliżu Aliki znajduje się niewielka plaża Skidia z rodzinną tawerną, gdzie można zjeść typowe greckie dania. Do plaży dojdziecie po wysokim klifie od strony tawerny, gdzie zaparkujecie auto. Plaża ta jest kamienista. Jest to idealne miejsce do snurkowania. Przy marmurowych klifach są zamontowane drabinki i jest to świetne miejsce do skakania. Na kamiennych płytach można się również opalać. Nie zapomnijcie zabrać maski oraz butów do wody. Dno jest piaszczysto-kamieniste oraz na płytach kamiennych jest wiele jeżowców.
Na górę Ypsarion można dostać się na kilka sposobów. Pierwszy, najtańszy, można wejść pieszo, jest to wędrówka około dwudziestu kilometrów pod górę w jedną stronę z miejscowości Skala Potamia. Można też wynająć samochód terenowy o napędzie na cztery koła albo wykupić wycieczkę z lokalnego biura. My skorzystaliśmy właśnie z tej trzeciej opcji. Pamiętajcie też, by na tą wycieczkę zabrać wygodne obuwie, bo góra Ypsarion jest bardzo kamienista. Widoki z samego szczytu Thassos robią ogromne wrażenie. Widać nie tylko największą plażę Golden Beach, ale również Kawalę, skąd przypłynęliśmy na Thassos. Widać również kilka czynnych kopalni marmuru oraz liczne mniejsze miejscowości. Widoki naprawdę zapierają dech w piersiach. Kolejnym przystankiem było słodkowodne jezioro Maries z wodospadami. Przy odrobinie szczęścia zobaczycie liczne kozy żyjące w stadach oraz małych mieszkańców jeziora. Można zobaczyć liczne ryby oraz żółwie. Niedaleko jeziora znajduje się wodospad, który jest w zasadzie kaskadą wpływającą do jeziora. Dojście do najwyższego poziomu jest dość trudne i wymaga dobrej sprawności lub pomocy drugiej osoby.
Dojście jest kamieniste i nie zapomnijcie ubrać dobre buty. Klapki w takim miejscu są wykluczone. Kolejnym przystankiem naszej wycieczki była czynna kopalnia marmuru. Obecnie na Thassos wydobywany jest przede wszystkim biały marmur, znany jako Thassos White. Jest to marmur dolomitowy o krystalicznym, śnieżno-białym i jednorodnym odcieniu z minimalnymi żyłkami, co czyni go jednym z najlepszych marmurów na świecie. Marmur ten jest ceniony za wysoką jakość, jasność, gładkość i odporność. Marmur ten eksportowany jest na cały świat, od Bliskiego Wschodu po Amerykę Północną, a nawet do Japonii. Wioska Kastro to mała osada położona w głębi wyspy na wysokości czterystu pięćdziesięciu do pięciuset metrów nad poziomem morza. Nazwa wioski pochodzi od starego zamku, który miał chronić mieszkańców. Będąc w Kastro, koniecznie zróbcie przystanek w tej jednej lokalnej tawernie, gdzie napijecie się prawdziwej greckiej kawy. Z czasem wioskę zaczęli opuszczać mieszkańcy i przenosili się bliżej morza. Dlatego wioskę zaczęto nazywać Wioską Duchów, ponieważ obecnie na stałe zamieszkuje ją tylko dwie osoby. Od lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku wiele budynków we wsi zostało odbudowanych i odrestaurowanych. Do odbudowy wykorzystuje się lepszy kamień po starych, zburzonych budynkach.
Śmieją propolis. To mówiliście, to znacie, co nie?
Możecie tutaj zakupić miody prosto z pasieki.
W końcu nadszedł dzień na długo wyczekiwaną wyprawę na plaże marmurowe. Dojazd samochodem przez kopalnię jest trochę trudny i przebiega przez drogę szutrową, więc postanowiliśmy iść pieszo wzdłuż wybrzeża, zwłaszcza że hotel mieliśmy w wiosce Chrysi Amoudia.
Są odważni, którzy nie boją się jechać tą drogą.
Mimo że jest to droga szutrowa i bardzo kamienista, wiele zwykłych aut mijało nas po drodze. Pamiętajcie, że na drogach szutrowych nie działają żadne ubezpieczenia, chyba że chodzi o auto terenowe, to co innego. Mówię to o samochodach z wypożyczalni, a nie o prywatnych.
To musi być nadwozie wysokie. Urwać i dziękuję i po samochodzie. Słyszę tego kamikadze.
Na tę plażę najlepiej wybrać się z samego rana, zaraz po śniadaniu. Wtedy żar z nieba jeszcze się nie leje, a droga będzie częściowo szła w cieniu. No i też nie zapomnijcie zabrać ze sobą wystarczającej ilości wody, bo dojście do tych plaż marmurowych będzie trwało około dwóch godzin.
No, jak ci smakuje to zielsko. I dotarliśmy do marmurowych bloków. Aż.
Jeszcze parę słów o marmurze z Thassos. Odkryty przez Fenicjan biały marmur od razu zachwycił elegancją, która sprawiła, że najwybitniejsze narody starożytnego świata uznały go za doskonały materiał do budowy świątyń, rzeźb i pomników. Swój sukces marmur z Thassos zawdzięcza swym właściwościom kolorystycznym, bo jest olśniewająco biały i niemal pozbawiony żyłek i zanieczyszczeń. Charakteryzuje go niska porowatość, która pozwala mu bardzo skutecznie opierać się wilgoci oraz doskonałe właściwości rozpraszania ciepła dzięki dominującej zawartości dolomitu, czyli minerału składającego się z węglanu wapnia i magnezu.
Też z marmuru z Thassos. Jaka kotwica.
Bialutki paseczek.
Pierwsza plaża PortoVathy była niezorganizowana, to znaczy bez czynnej tawerny, bez głośnej muzyki, ale też bez parasoli i leżaków. Za to było spokojniej niż na sąsiedniej plaży Marblebeach, czyli jak inni ją nazywają plaża Saliara. Teraz zabieramy Was na plażę Trypiti, położoną na południowo-zachodniej części wyspy, niedaleko Limenarii. Znajduje się tam mała plażyczka z grotą, przez którą można przepłynąć na otwarte morze. Główna plaża ma około czterysta metrów długości, jest szeroka, mnóstwo jest w sezonie leżaków, ale znajdzie się też miejsce na własny koc i ręcznik. Plaża ta jest piaskowo-żwirowa, a w wodzie znajdują się półki skalne. Tak więc polecam zabrać ze sobą buty do wody.
Limenas, Limenaria jest na południu.
Kolejnym etapem zwiedzania była stolica wyspy Limenas. Ta niewielka miejscowość za sprawą wielu miejsc archeologicznych przeniosła nas do starożytności. Miasto to ma bogatą historię, sięgającą czasów starożytnych. Jest znane z wydobycia marmuru oraz produkcji oliwy z oliwek. Już w czasach antycznych Limenas był ważnym ośrodkiem handlowym.
Limenas to miejsce, gdzie tradycja łączy się z nowoczesnością. Jego kultura, zwyczaje i tradycje tworzą niepowtarzalny klimat, w którym każdy turysta może poczuć się jak część tej pięknej wyspy. Niezależnie od tego, czy przyjedziesz tu dla historii, kuchni czy sztuki, Limenas z pewnością pozostawi niezatarte wspomnienia.
Tu jest ten teatr.
Naszym głównym celem w Limenas było zwiedzanie starożytnego teatru. Bardzo szybko odnaleźliśmy schody prowadzące do górnej bramy teatru.
Nie latać dronem, wiadomo. Miejsce archeologiczne, nie śmiecić, nie palić. I gdzie to wejście jest? Zamknięte?
Więc po zejściu na dół przeszliśmy przez port i wzdłuż wybrzeża ponownie zaczęliśmy wspinać się pod górę, żeby dojść do głównego wejścia. I tu niestety był ponowny zawód, brama też była zamknięta. Dopiero wtedy zauważyliśmy tabliczkę z informacją, że teatr jest we wtorki zamknięty. Jedynie mogliśmy podziwiać teatr z zewnątrz. Częściowo już został odrestaurowany z marmuru wiadomo jakiego pochodzenia, naturalnie, że z Thassos. Póki trwają tam prace renowacyjne, teatr we wtorki jest zamknięty. Warto to uwzględnić w planie zwiedzania wyspy. Po nieudanym zwiedzaniu teatru postanowiliśmy pojechać na pierwszą lepszą plażę, by się schłodzić i odpocząć od słońca. Planowaliśmy plażę La Scala, ale kiedy zobaczyliśmy zatłoczony parking i tą głośną muzykę, wiedzieliśmy już, że to miejsce nie będzie dla nas. Pojechaliśmy dalej na małą publiczną plażę bez nazwy i szczerze to każdemu ją polecam. Cisza, cienia pod dostatkiem, drobny piasek, a jak ktoś chce, to są też i kamienie i ciekawe miejsce do snurkowania. Znajdują się tam leżaki i to zupełnie bezpłatnie.
Naszą bazą wypadową była plaża Golden Beach. Jest to największa plaża piaszczysta na Thassos i znajduje się przy wioskach Skala Potamia, Skala Panagia i Chrysi Amoudia. Są to miejsca bardzo dobrze zorganizowane, z dużym zapleczem noclegowym, z licznymi tawernami i sklepami. Każdy znajdzie tu dla siebie swoje miejsce. Najlepiej wybrać się tu z samego rana, wtedy łatwiej znaleźć parking przy lokalnej szkole i to zupełnie za darmo. Kręte, wąskie uliczki nieprzystosowane są do ruchu samochodowego, choć idealne kiedyś były dla osłów i mułów. Dlatego wioskę najlepiej zwiedzać pieszo. Niesamowite wrażenie robi szum wody, który spływa pomiędzy domami, wpadając wprost do fontann, znajdujących się przy placu głównym nieopodal kościoła. Plac ten jest centralnym punktem całej wioski i znajduje się tam mostek zakochanych. Panagia to bardzo malownicza wioska. Możemy tu podziwiać tradycyjne kamienne domy z szarymi dachami. Warto też wstąpić do lokalnej tawerny na typowo greckie dania oraz kupić jakieś pamiątki w lokalnych sklepikach. Miejscem, do którego polecamy wstąpić, jest Muzeum Oliwy Sotirelis. Można tutaj zobaczyć, jak wytwarzana jest oliwa oraz zaopatrzyć się w oliwki, oliwę i inne produkty na bazie oliwy.
Na koniec zajechaliśmy na plażę PsyliAmmos. To plaża dobrze znana wśród turystów, jest też bardzo dobrze zorganizowana i każdy znajdzie tam dla siebie kawałek plaży. Dziękujemy Wam, że dotrwaliście z nami do końca podróży. Będzie nam miło, jak pozostawicie łapkę w górę i dacie subka. To pomoże nam się dalej rozwijać i tworzyć dla Was nowe filmy. I to już koniec naszej wyprawy na Thassos. Odkryliśmy wiele diamentów tej pięknej wyspy, ale z pewnością nie wszystko udało nam się odkryć. Co Waszym zdaniem powinniśmy zobaczyć następnym razem? Napiszcie proszę w komentarzach. Do zobaczenia następnym razem. Być może w innym rejonie Grecji. Taleme.